Cześć, siemanko, witam wszystkich z tej strony Kotel i witam was na Igrzyskach Śmierci na serwerze Vertez kropka p l. Zacznijmy sobie od jakiejś takiej mapki prościutkiej. Zaraz się mapka zaczyna. Dobra. A to taki trochę szóstek jestem. Dobra. Wiem, że od diamentowego nic nie ma lepszego. Ubijacz? Tak, dobra, czyli już własne miecza nie zmieniam. Sprawdź się, co mamy. Dobra. Mm. O Boże. Dobra. To sprawdzałem. Tutaj wszystko sprawdzone. No, lecimy. Na środek. Pyk, pyk, zbieramy. Mhm. <laughs> Mamy wjazd na chatę. Mhm. No może i tak. Nie, jednak ubijacz to nie był dobre miejsce. Dobra. Jednak ubijacz to nie był dobry przedmiot. Widzimy się, jak się zacznie gra. Dobra. Walić to. O Boże. Znowu nic ciekawego. Oj, tu już jest lepiej, tu już jest lepiej. Dobra, jest tak. Pyk, pyk.
Zula. Żula. Dobra. O, tam się już spykają chłopaki. O! O luju! Klasa, dobra. No ale w ogóle nie, teraz się skapnąłem, że prawie w ogóle nic nie miałem. Ja trzeba tak zrobić. Dobra, coś mi szybko nam idzie. O Boże. Ale tam chłopaki się biją. Dobra. Jep, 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 tu, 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 tu. Tak. Ja wiem, są diamenty, wszystko. Ale, ale crafting. To też jest jedna. Dobra. Chyba słyszę kolesia. Tak. A! No jak, kurde? Dobra. To byłoby na tyle. Jeśli ci podoba, zostaw łapeczkę w górę. Jeżeli chcesz więcej, możesz wstawić suba. Cześć.